Tam jesteście.
Tego pachołka nie było. Tego pachołka nie było.
No nie było, przecież ty zabiłeś ostatniego, kurwa.
No właśnie zabiłem ostatniego i nagle po pachołek nie, się pojawił.
No.
Nie, wy tam jesteście kurwa we dwójkę, nie?
Dobra, to ja nie będę nic postawiać. Ile ty masz piwor Gatlingu?
dwieście pięćdziesiąt.
No, no to panie, co ja będę postawiać, kurwa?
Tak nigdy tego nie zużyjesz.
No.
To jak zużyjesz, to będę postawiał.
Chociaż się nie dziwi.
No bo kurwa na relidze dzisiaj... <laughs> Kurwa sześć osób na relidze dzisiaj było chyba? Nie, pięć nas było.
Sześć. Nie, pięć.
Nie, pięć.
Brak I D dzwoniącego, brak I D dzwoniącego. Wypierdalaj, kurwa.
Ty łapa od religii kurwa już nie wytrzymuje z nami, nie?
Się nie dziwię.
Ty znasz tego youtubera Żelek Zony, co on nagrywa tego Kotnite'a kiedyś nagrywał?
Nie.
Hmm.
<laughs> Co tam było?
Nie wiem, kurwa, to było wymyśl dla kogoś nika i kurwa ktoś go zabił w tym Kotnite'cie i zaczął drzeć pizdę. Ja nie wiedziałem, że mam kurwa... No ja w sumie nawet nie miałem podgłoszonego telefonu, kurwa. <laughs>
Ale co, co on wtedy powiedział?
No kurwa, tak zadarł się mocno, nie? Ty jebana kurwo, czy coś.
A, było to.
<laughs>
<laughs> Jebana kurwo!
<laughs>
Ej no.
No to jest akurat no nawet jeszcze jakiś śmieszny żółtek.
Dobra, ostatni run i zadzwonię do tego typa.
Dobra.
Dobra.
Nie zostawiamy pachołków tym razem.
Mhm.
Co jest, piwo ma więcej kilo ode mnie, nie? G G.
No bo jesteś słaby.
Żelek jak zwykle na topie.
Bo ty masz najwięcej tej podkładki.
No.
Aha, kurwa, myślałem, że mam fasolkę i jej nie miałem.
<coughs> Się binge jumpem wpierdoliłem.
Tupa Jasiu. Pararara pum. Pararara pum. Pararara.
Spierdalaj. Ja ich zaproszę na kawkę, nie tak jak ty, cwelu.
Aha, tylko jednego zdążyłem zabić.
Były piwol.
Widzę.
No już na topie, nie? Killi. Więcej niż piwol. To się liczy.
Nie. Ja te...
Prawdziwy cel może być tylko jeden.
Te, bo jeden wyjebał gdzieś tam.
<laughs> No właśnie, kogoś tam wyjebało, kurwa.
Zajebałem go. Ej, kto będzie miał najmniej killi, stawia kepsa, nie?
Nie?
Ja tutaj nie mam kebabów, nie?
No ale jak przyjedziesz? No święta sobie, kurwa. <coughs> Zjemy kepsa.
No właśnie zamówię sobie kebaba przed świętami, go włożę do lodówki i po prostu będzie potem jeść.
Ale dwa dni chyba przed tymi nie można jeść mięsa, czy nie? Czy to było kurwa w kwietniu te na tej Wielkanoc? Chyba było na Wielkanoc.
Nie wiem, chuj mnie to.
<laughs> Nie, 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 nie pamiętam.
Dobra, nie kasa. Kurwa, baron.
To ja, to ja biję tego barona.
Dobra, to my wybijamy piwol. Wybijamy piwol!
A miałem kurwa misję, nie? Żeby zabić barona, kurwa. Mogłem ją wziąć.
Halo, co żelek odpierdala? Ja biję kurwa barona, ten kurwa nie wiem, bije zombie, nie?
Teraz zrespił, kurwa, celu zajebany!
Wcześniej od razu się zrespił już! Ja go widziałem!
A teraz dwa gatlingi są potrzebne.
No i kurwa zniknął mi.
Tu, yy, wy, znaczy za tobą będzie piwol, za tobą będzie piwol. Asymilacja!
Dobra, nie było źle.
Nie no, git. Bo akurat stanął z laserem, cel jebany. Wyszedł z tego portalu.
Polelelele. Polelo malelo.
<coughs>
Terere.
A ile takie głośniki J B L kosztują w Polsce?
Od czego?
Jibyle.
J B L.
J B L?
No, takie dobre.
Jibyle!
J B L, nie wiem. Zależy jakie.
Dobre.
No to z pięć stów.
Nie, to nie przepłaciłem tak ostro.
A kurwa, zasadzka od drugiej strony, nie ma spierdalania, nie?
Taki, taki dobry, najnowszy, no to z pięć stów, nie?
No, to kupiłem za sześć tutaj z przeceną.
O kurwa.
To nie jest źle.
<laughs> Tam za, za tyle...
A jaki, jaki kupiłeś?
E, Charge sześć chyba to jest?
No to, no to w Polsce jest za pięć stów jakoś tak, pięćset pięćdziesiąt.
Ty, ja pierdolę, nie? A tam kurwa ile zarabiasz? Nie ma hypera. Ja tam pójść, do tego idę pomalutku.
No tutaj o, w sumie to patrząc teraz na tego komputera, jakiego kupiłem, to to jest kurwa mega dobry komputer, nie wiem, czy nawet w Polsce bym takiego dostał. <laughs>
Znalazłem przecież! Taniego nawet.
A, no też.
Mi się kurwa udało trafić, akurat znalazłem.
Kurwa, jak mnie wszystkie te super blazy laserami srają, kurwa, i się nie da przeżyć w ogóle. Ja tu zginę drugi raz, nie?
Ja właśnie kurwa. O nie no, gdzie?
Co?
Ogród.
Dwa, bo nie pokazuje się.
No, ja pójdę do Rzymu, przepraszam. Rzym czysty.
Kibel.
Jest kibel.
Kibel, japi. O, powybijali tu właśnie. Wszystkie gatlingi. Dosłownie wszystkie u mnie.
Moje, moje biedne gatlingi.
Panowie, trzy sekundy.
Dobra, hyperem, tak.
Jest.
Można dojść. O, zombombi, tak.
Zombomb!
On się tu respi, Pejwal.
Ja nie zdążę kurwa nigdzie już wejść.
Kurwa, nie tu.
Kurwa, zrespiły mi się zombie na mordzie! <laughs>
Idźcie, idźcie, idźcie.
Idę, idę.
Ja sobie wybiję tam sobie tyle.
Dobra. No i unoszone zostali.
Dobra, oni tak się kurwa rozlaźli u mnie. Ja pierdolę.
Noż kurwa gazeta jebana. Dziewiąta fala.
Jaki tam jest? Był czas?
dziesięć czterdzieści pięć.
To na razie dobry pace.
Dobra. Ja zostaję na środku.
To może strzelaj, jak zostajesz na tym środku.
No jakbym nie strzelał.
O, zajebiście kurwa. Jest wszystko kurwa na mnie.
Kurwa! Impobot.
Dobra, ja tu znowu zdechnę, kurwa, im powód jeszcze.
Dobra, czego te strzały nie trafiają tego kibla?
Dobra.
Czego teraz nie mogę na to wejść? Halo?
Nie wiem. Bo teraz boss. Wow, nie potrójny boss.
Ej, zajebiście.
Co jest kurwa? Jak będzie jeszcze jeden boss, to to mamy. Ja pierdolę, pełne skupienie teraz, nie?
O!
Dobra, my... Nie wiem w sumie, zależy gdzie będzie, nie? Ale to jest, możemy mieć tego, tego rana w końcu. Jest tutaj.
To jak odpalam Gatlinga.
Dobra, dobra, dobra.
Ko mi zeszedł, kurwa, z pola widzenia.
To ja idę wybijać tam.
Dobra. Nie musicie go zabić, ja nie mam Gatlinga już, bo mi zeszedł z pola widzenia.
Ja mu dużo zadałem.
Ja się biję z trzema kiblami ogólnie.
Nie wiem, on srał do mnie jakimś gównem. Dobra, zajebiście.
Dobra.
Kibel.
No, chujowo kurwa nam poszło i to w chuj.
Kurwa.
Bardzo chujowo nam kurwa poszło.
Dobra.
Nie no, git.
I tak nie mamy dziesięć trzynaście.
Ile będzie?
To nie będzie już.
Zobaczymy ile.
To będziemy mieli jedenaście, no to nie mamy przecież kurwa.
No, no to pewnie nie. Ale zobaczymy ile po prostu.
No. Bo dodając...
Postaw tego kwiatka.
No wiem, bo to dodając jeszcze te dziesięć minut, nie, znaczy to minuta, to już nie ma szans.
Kurwa, <laughs> tak miło, że mi się ekran nie trząść. Pip, pip, kurwa.
<laughs>